Witajcie znowu w Oławie. Jak już wiecie, Oława to małe miasteczko na Dolnym Śląsku, które słynie z tego, że niedaleko jest Wrocław. Ale już nie dziś. Dziś słynie także z czegoś innego, z Modern Homes, które chcieliśmy Wam dzisiaj pokazać. Nowoczesne mieszkania wybudowane na osiedlu Nowy Otok, w zabudowie szeregowej. Każde mieszkanie ma swój ogródek. 14 mieszkań, 7 z nich jest jeszcze na sprzedaż. Zapraszamy do zapoznania się ze szczegółami. W tej inwestycji inwestor przewidział dwa typy mieszkań: parterowe i piętrowe. Jesteśmy teraz w mieszkaniu na piętrze. Widzimy salon obszerny, dobrze doświetlony, 34 m² razem z aneksem kuchennym, a także z wyjściem na balkon, z którego widać ogródek, także przynależący do tego mieszkania. Dodatkowym atutem tego mieszkania jest możliwość zaaranżowania przestrzeni na poddaszu. Nie będziemy tam teraz wchodzić. Chciałbym tylko Państwu pokazać, że jest możliwość przygotowania dodatkowej powierzchni mieszkalnej około 40 m². Można tam sobie zrobić dwa osobne pokoje, można zrobić sobie łazienkę albo jeden duży pokój wypoczynkowy.
Osobiście wybrałbym mieszkanie na parterze. Trzypokojowe, 67-metrowe z ogródkiem od strony zachodniej, o powierzchni nawet do 120 m2.
Świetny wybór, Tomku. A mi osobiście bardziej podobają się mieszkania na górze. Po pierwsze, są troszeczkę większe, bo mają aż 73 m², także posiadają ogródek, mają też balkon z widokiem na ten ogródek i totalna bomba, można sobie zaadaptować dodatkowo 40 metrów poddasza, co powoduje, że uzyskujemy ponad 100-metrowe mieszkanie w cenie około pół miliona złotych. A więc, jeżeli chcesz kupić mieszkanie na parterze, dzwoń do Tomka. A jak chcesz kupić mieszkanie na piętrze,
Dzwoń do Tomka. Do zobaczenia.
I do usłyszenia.